Delegowanie. Radzisz sobie z tym świetnie. Jedyny problem, jaki zauważasz, to taki, że zadania są źle wykonane lub niewykonane wcale. Wtedy, kiedy potrzebujesz wyniku prac, to ich nie ma. Delegowanie. Radzisz sobie z tym genialnie. To jest najłatwiejsze zadanie ze wszystkich Twoich obowiązków. Jedyny problem, jaki zauważasz, to taki, że zadania, które zlecasz, nie są wykonane na czas lub są wykonane źle. Potrzebujesz czegoś i nagle widzisz, że to nie jest zrealizowane. Rozmawiałam ostatnio z kilkoma klientami. Okazuje się, że rozmawialiśmy o tym, jak nie dać się dociążać przez podwładnych. Rozumieją, że rzeczywiście biorą to na swoje barki czasami. Rozmawialiśmy też o delegowaniu, ponieważ aby być skutecznym, efektywnym menedżerem, trzeba i nie pozwolić sobie na swoje barki wrzucać dodatkowych obowiązków, które co jakiś czas pracownicy sprytnie nam przemycają, ale też umieć scedować, mój ulubiony wyraz scedowywać na dół, na swoich podwładnych. Ponieważ trzeba dzielić się zakresami obowiązków, aby móc zarządzać coraz szerszymi obszarami, które nam podlegają. I tak jak moi klienci twierdzą, że z delegowaniem w górę faktycznie mają problem, bo bardzo często przyjmują za pracowników różne rzeczy, ulegają stwierdzeniu szefie sprawdź, szefie zrób, szefie zobacz, to z delegowaniem w dół nie mają żadnych. Jedyny problem, jaki zauważają, to taki, że te zadania nie zawsze są wykonane i nie zawsze wykonane są dobrze, a czasami niewykonane na czas. Moi drodzy, sukces tkwi w szczegółach. Jeśli twierdzisz, że z delegowaniem nie masz żadnych problemów, robisz to śpiewająco, palec wskazujący masz wyrobiony rewelacyjnie, a zauważasz, że zadania te nie są wykonane na czas lub wykonane są źle, a czasami nie wykonane wcale, to znaczy, że kłania nam się delegowanie. Prawdopodobnie to, co wykonujesz na co dzień, nie jest delegowaniem obowiązków, tylko wydawaniem poleceń lub wydawaniem rozkazów. Nie denerwuj się, nie ma w tym nic złego, ponieważ sami nie zauważamy, jak popełniamy błędy. Nie jesteśmy swoim własnym lustrem i trudno nam zauważyć, co wykonujemy źle, co możemy wykonywać lepiej. Ja Ci w tym pomogę. Co to jest delegowanie zatem? To jest sztuka zarządzania. Trzeba tak przedstawić kwestię sposób, zakres do zrealizowania, aby został zrealizowany. Czyli potrzeba, abyś swoim podwładnym odpowiednio nakreślił zadania do wykonania i bardzo dokładnie przedstawiła informacje dotyczące tego, co ma być skutkiem wykonanych zadań. Czyli potrzebujecie odpowiednim osobom wydać jakieś polecenia, ale w sposób zrozumiały, żeby wiedzieli, co mają wykonać, co ma być skutkiem tych działań, do kiedy mają to zrobić. Być może będzie to podział ich zakresu obowiązków z kolegami. Wszystko zależy od tego, czy dyspozycję wydajesz najniższej linii swoich pracowników szeregowych, czy też kierownikom, menedżerom. Jeśli najniższej linii, to może warto wspomóc pracowników, aby wiedzieli, co jak mają zrobić. Jeśli menedżerom, możesz mówić troszeczkę bardziej na skróty. Czyli nie wystarczy palcem wskazującym zrób to, zrób tak, tak i tak, bo jest to albo wydawanie poleceń, albo inaczej mówiąc rozkazy, bo rozkaz wydany bardzo miłym, fajnym głosem jest po prostu wydaniem polecenia. A przecież Tobie zależy nie na tym, żebyś zrzucił z siebie obowiązek, tylko żebyś miała świadomość, że zadania, którymi dzielisz się z własnymi podwładnymi, będą wykonane. Czyli pamiętaj, samo wydanie polecenia to jeszcze nic. Samo wydanie rozkazu również. Trzeba tak nauczyć się delegować obowiązki, aby ludzie zrozumieli, co mają do wykonania i pamiętaj, skutkiem tego musi być odpowiednie zobrazowanie pracownikom, co jest do zrobienia, kiedy, dlaczego i jak, abyś mógł tę pracę odebrać, abyś mogła być zadowolona, że pracę twoi pracownicy wykonali i wykonują stale. Na początku niezbędna jest większa częstotliwość weryfikacji w tym Twoim zarządzaniu, a potem tylko dopilnowywanie raz na jakiś czas. Chcesz wiedzieć więcej? Skontaktuj się ze mną. Na pewno wytłumaczę Ci, jak sobie możesz poradzić w Twojej specyficznej sytuacji lub zapraszam na spotkania ze mną. Co jakiś czas mamy tak zwaną godzinę z ekspertem, spotkanie online, podczas którego, podczas tej wideokonferencji dyskutujemy właśnie na trudne, ważkie tematy. Daj łapkę w górę, jeśli uważasz, że chociaż jedno zdanie Ci się podobało. Subskrybuj mój kanał i bądźmy w kontakcie. Do widzenia, dobrego dnia.